No niestety ustawa samorządowa jest bezlitosna. piętnaście głosów za przy dziewięciu przeciw to za mało, żeby punkt znalazł się w porządku obrad Rady. Tak się dzisiaj nie stało. Komisja doraźna zakończyła w piątek swoje obrady. Pragnęlibyśmy, aby Rada ten, to nasze sprawozdanie przyjęła, nadając mu większą moc, ale dokument dzisiaj istnieje. Jest to sprawozdanie z komisji doraźnej. Myślę, że bardzo rzetelnie i uczciwie relacjonowane na forum portalu bydgoskiego, za co bardzo serdecznie dziękuję za to zainteresowanie naszymi pracami. No, troszkę tak przykro, że te trzy miesiące pracy trójki radnych zostało tak y, potraktowane, ale nie składamy y, broni. Zastanawiamy się, co dalej zrobić, co zrobić, żeby opinia publiczna miała możliwość się z tym sprawozdaniem zapoznać. Mamy już dzisiaj zebrane wymagającą liczbę podpisów do tego, żeby zwołać kolejną sesję Rady Miasta Bydgoszczy. Jutro chcemy spotkać się z mediami i poinformować ich o decyzjach, które jako komisja doraźna byśmy chcieli podjąć.